W tym filmie zagram jako Unia Afrykańska i będę kontynuował moją rozgrywkę, gdzie postaram się cały świat już podbić. Więc nie wiem, czy tyle armii wystarczy, ale spróbujmy z tym podbić Niemcy. Wyłączyłem również e, ten, agres- włączyłem agresywną ekspansję, bo ją wcześniej miałem wyłączoną. E, aha, armia kontrolowana przez S I muszę to włączyć, sobie tu wy- powybierać ludzi może jeszcze. Sobie włączyłem tą, ag- tą agresywną ekspansję, ponieważ chciałbym, to mogę jeszcze sobie poulepszać, chciałbym, żeby się koalicja przeciwko mnie zrobiła. Ale umiejętności mogę im tutaj ulepszać. I sobie to w sumie też przyspieszę, bo to powinna być szybka wygrana z Niemcami i Szwecją. Yy, dobra, to sobie wezmę już w taki sposób i koalicja powinna przeciwko mnie powstać. Ale teraz jestem bardzo potężnym państwem, więc w sumie może więcej tego potrzebuję, tych punktów agresywnej ekspansji. Kurde, koszt doradcy se zwiększy, zmniejszyłem, a chciałem sobie zwiększyć efektywność oblężenia. Cudy świata jeszcze mogę robić? No w sumie mogę je robić i też te budynki. Zawsze to więcej przychodu będzie. Więc to się chyba opłaca robić. Okej, rozejm mi z nimi minął, to sobie mogę sobie ich już dobić. Okej. I czy mogę wziąć od nich wszystko? Ta. No dobra, to niech będzie, że teraz sobie od razu na Rosję ruszę i oni mają jeszcze sojusz z Chinami, ale to naprawdę wszystko szybko leci. To mi się bardzo podoba. Oni mieli sojusz z Republiką Chińską, czyli z Tajwanem, no dobra. Zawsze to coś. Też nie wiem kiedy... Myślę, że jeszcze będę musiał jedną sobie taką turę rekrutacji armii zrobić, yy, ale to jeszcze nie teraz. Na razie sobie dobuduję też te budynki tutaj. Okej. Ty, i przez to Polska się wyzwoliła. No dobra, ale też Polskę trzeba dobić jednak, bo cały świat chce tutaj podbić. Teraz. Więc to mi pewnie też trochę zajmie. To na razie bym sobie pod, pod, popodbijał sobie te większe państwa. Ty, oho, mam wojnę. Chyba ta koalicja przeciwko mnie się zrobiła, to świetnie. I Indie tutaj tą koalicją przewodzą. I widać, że tutaj ten pasek leci, w sensie te procenty lecą powoli, ale lecą w górę. I udało mi się wygrać. I czy będę mógł wziąć wszystko? O, dobra, dobra, to mi się podoba. Bardzo dużo terenów sobie wziąłem. Stać mnie na asymilację tego wszystkiego jeszcze. Na nawrócenie religii, ale tyle, ile teraz będę mógł budynków zrobić, to na pewno jest to ogromna liczba. Więc ja je wszystkie tutaj zrobię, chociaż to mi pewnie długo zajmie przeklikanie tego. Jeszcze jakbym ja to musiał zrobić na przykład w taki sposób, to by już była tragedia. Dobrze, że teraz jest ten nowy system robienia budynków. Okej, wszystkie budynki się tworzą. No dobra, to może teraz Australia? No tutaj trzeba tą, tą na Pacyfiku dobić to wszystko, więc sobie to po prostu wszystko będę tutaj przejmował. Też nie wiem, czy będę idealnie cały świat podbił, bo jak są takie małe losowe wysepki, to raczej tego nie będę, nie będzie mi się już chciało podbijać, ale takie bardziej znaczące państwa, no to podbiję. Takie, które jednak widać na mapie. Okej, mam sto procent tutaj z Wietnamu i Tajlandii. To git. Dobra, to jeszcze Filipiny, a też wypadałoby niebawem to wojsko y, dać mu czas na naprawienie się, ale na razie sobie bardzo dobrze radzi, więc jest git. Z Mongolią mam rozejm, aha, to nawet nie wiedziałem, że miałem z nimi wojnę. A pewnie miałem może. Może byli w jakimś sojuszu. Chociaż nie no, jak Jakby tak było, to bym ich tutaj wziął, bo przecież sobie zaznaczałem tu wszystko. No dobra, nie wiem. Ale te państwa cały czas rzucają na mnie bomby atomowe. To jest też trochę nie, nierealistyczne, że taka na przykład Nowa Zelandia może mi rzucić bombę atomową gdzieś tutaj, na przykład no w brzegu na przykład. Przecież to jest tak daleko. Hearts of Iron to lepiej działa, że tam trzeba mieć jakieś lotnictwo. Oho, oni mnie tu atakują w ogóle jeszcze. No już to wojsko szybko tu przybyło. A ja ci przypomnę o zostawieniu łapki w górę oraz suba. No dobra, jeszcze Cypr zabijemy. Tu coś jest. Te wszystkie państwa mnie bardzo nie lubią. No i w sumie nie ma co się dziwić. No dobra, to teraz trzeba pójść na Amerykę. Zaczniemy od północy tutaj, od Ameryki Północnej i po, potem będziemy iść na południe. Myślę, że to jest świetny pomysł. Oho, ty, oni tutaj walczą coś. A nie, bo to po prostu nie, nie cała armia przybyła na początku. No dobra. Okej, Stany Zjednoczone, one tutaj przegrywały wojny z Meksykiem. Z Meksykiem też mam teraz wojnę? To oni chyba sojusz mieli. Mogę sobie wziąć wszystko, świetnie. Mi się to podoba. A to sobie to Mongolię już mogę dobić. No dobra, ja to zrobię i sobie to wszystko zasymiluję, żeby nie było żadnych buntów. Chociaż jak będą bunty, to moje wojsko też by tam raczej same z siebie ruszyło, żeby to ogarnąć, bo przecież armia jest kontrolowana przez S I. Kim ja tutaj mam? A, no tak, z Mongolią muszę wziąć rozejm. Myślałem, że już go wziąłem. I tutaj jeszcze jest Dominikana. Okej, świetnie. No dobra, ej. Myślałem, że to zajmie mi o wiele dłużej, a to mi bardzo dobrze idzie. Oho, mam wojnę z Kolumbią. No i już ją wygrałem. To, to armia sama z siebie leci. Aha, to była agresywna, to była koalicja. Już mam prawie, że cały świat podbity. To będzie chyba mój drugi World Conquest w Age of History. No, dobra, to ja bym zrobił z tego taki prawdziwy World Conquest. Nawet wszystkie wysepki bym dobił. Demokratyczną Republiką Konga podbić cały świat? No fajnie. Też wam powiem, ile dokładnie grałem na tym save'ie, bo pierwszy odcinek nagrywałem z czterdzieści minut chyba. Ten na ten moment nagrywam osiem dopiero. To jakby tak w godzinę podbić cały świat, to by było nieźle. Ale mi się jakoś tak bardzo tutaj nie śpieszy. Też to powinno się bardziej liczyć w tym czasie w grze, a nie w prawdziwym świecie. Tak na logikę, bo ktoś może mieć na przykład wolniejsze ruchy, wolniej myszką, nie wiem, poruszać czy coś. Dobra, teraz trzeba znajdować wysepki i je po prostu dobijać. Tu Wielka Brytania jeszcze jest, to już jest moje. A potem można po prostu wyszukiwać tak przez... Wypowiem tutaj dużo wojen, potem będzie można wyszukiwać przez po prostu ranking tutaj, przez, no, przez to. Jest dwadzieścia osiem państw jeszcze na świecie, to dwadzieścia osiem za dużo. W Wielkiej Brytanii już chyba nigdzie więcej nie ma. Oni gdzieś tutaj byli, po prostu sobie zaznaczę cały Pacyfik. I tutaj z każdym będę tak robił. Okej, i jeszcze to jest Kiribati, dobra. To też pewnie gdzieś tutaj, chyba ich zaznaczyłem, bo się liczba punktów zmniejszyła. Okej, dobra, tutaj coś jest. My się z nimi bardzo lubimy, o dziwo. Ale no ja tutaj muszę sobie cały świat podbić. Dobra, jest jeszcze państw dwadzieścia jeden, Mikronezja. Dobra, to już poczekam, aż tutaj to zostanie podbite. Okej, chyba cała Mikronezja. Następnie Ekwador, jeszcze jest tutaj do dobicia. Okej, Ekwador został dobity. Tutaj jest jakaś wyspa, która ze mną poprawia relacje.
Ale ja z nimi nie chcę mieć dobrych relacji. Dobra, to jest tutaj, to, to jest drugie w rankingu. No to w sumie można po prostu od początku, a nie od końca rankingu robić. Oni mają jeszcze tutaj swojego sojusznika. To dwa państwa na, za jednym razem się udało podbić. Tutaj coś jest, dobra. Ty, oni nad, ale oni tutaj ruszyli. Ale na, dobra, nawet przez chwilę było na minus jeden procent. To wojsko dosyć długo tu płynęło. To jest pierwszy, pierwsza i trzecia pozycja w rankingu, nie ma drugiej. Okej, już jest. Dobra, to się tam po prostu musiało odświeżyć. Okej, teraz Malediwy. Też oni tutaj ruszyli, ale szybko zostało to odbite. Ale widać, że już te państwa są już przez troszeczkę dłuższy czas. Przez troszeczkę dłuższy czas te procenty lecą w górę. Tak zwróciłem teraz na to uwagę. Więc no, moja armia już jest tutaj troszeczkę już przemęczona, ale nie jakoś bardzo. Widać, że się tutaj bardzo dobrze trzyma. Ile tej armii mam? dwa i pół miliona. A, ja już w ogóle mam limit pułków bardzo fajny. Ja tu mogę dalej sobie ulepszać. Ja bym jeszcze sobie potem rozbudował to. Oho, wybierz swoich rywali. Mam do wyboru siedmiu rywali. Ciekawe. Nie ma co ich wybierać, bo i takich zaraz nie będzie. Oho, oni ze mną poprawiają relacje, ale no, to nawet nie ma co, żeby tutaj kto... O, wybrali mnie na rywala ktoś. Chciałem powiedzieć, każde państwo ze mną poprawia relacje. Chciałem powiedzieć, że nie ma sensu, żeby oni ze mną poprawiali relacje. To mnie tylko denerwuje w sumie, bo muszę im więcej zniewag wysyłać, przez co, jak teraz wam pokażę, jak sobie wybieram państwo, to muszę tutaj więcej przeklikać po prostu. Wyślij zniewagę. A Malta sobie mnie na rywala w ogóle wybrała. Przejmuje tu mi jakieś tereny, ale nie na długo. To wojsko bardzo tutaj musi lecieć z, z, jednej, z jednego kontynentu na drugi. Trochę takie dziwne to jest, ale na szczęście ja nie muszę tym wojskiem sterować, tylko to robi sztuczna inteligencja już. Hej, ma z nimi rozejm. No dobra, to sobie te, tych podbijamy. A też taka wyspa niby zwykła, a jednak mieli tam z takie wojska po pięćdziesiąt, więc to jak na taką wyspę to jest git w sumie, ale to już jest tutaj prawie czterysta lat rozgrywki, więc no musieli się jakoś rozwinąć, nawet na tej swojej jednej prowincji, bez jakichkolwiek podboi. No dobra, to tutaj po prostu już trzeba sobie podbić te wszystkie państwa. Już nawet nic tutaj nie mówię, tylko sobie po prostu te państwa przejmuję. O, teraz Antark- Antarktyda, no. Ej, to już jest przedostatnie państwo i teraz będzie ostatnie i to jest Palau. No dobra, yy, trzeba tutaj tylko dopłynąć, no i jest, świetnie. I cały świat mam podbity. Jestem jedynym państwem na całym świecie, świetnie. Teraz chcę sprawdzić taką rzecz. Budynki chcę sobie tutaj zrobić, bo to jest pierwszy mój World Conquest na tym scenariuszu, na nowoczesnym dniu. Wcześniej to ja to robiłem na scenariuszu tysiąc czterysta czterdziesty rok chyba. Albo na tysiąc sześćset, nie, na tysiąc czterysta czterdziestym, pamiętam. dwanaście tysięcy sto trzy prowincje, czy stać mnie na zrobienie? Nie, nie stać mnie tak, żeby robić tutaj wszystko, ale ten przychód tak bardzo szybko leci. Mogę zrobić wszędzie sobie tak farmy słoneczne, a to by mi jednak trochę zajęło czasu. A zaraz tu nie będę miał miejsca na budynki w ogóle, to chwila. Dobra, niech mi się to wszystko tutaj zasymiluje. Yy, to muszę zrobić te yy, ratusze całe i sądy jeszcze najlepiej by było. Kurde, to aż mi ta gra zacina, nie?
A chcę tutaj jeszcze sobie rozbudować te wszystkie budynki i zobaczyć, jak potężny mógłby być cały świat po prostu w Age of History, taki zjednoczony. Okej, tu wszystkie budynki zrobiłem. Wojskowych raczej wszystkich nie ma co robić, tylko bazy wojskowe. Chociaż nawet nie ma co tutaj mi wojsko ogarniać, bo i tak już żadnych wojen tu nie będzie. Badania, badania na miesiąc tu ogarnę. To jeszcze bym chciał zobaczyć, jak badania szybko mogą lecieć w tej grze. Technologia przyszłości, badanie skończone. A już chyba nie mam po prostu miejsca na jakiekolwiek budynki, tak myślę. No, bo się na te budynki nie mogą teraz robić. Technologia przyszłości, co to dodaje? Tylko punkty dziedzictwa, jak to szybko leci. Jeszcze punkty przewagi, ja sobie mogę to po prostu wymaksować. No nie no, trochę by mi to zajęło, żeby to wszystko wymaksować tutaj. A dobra, jeszcze jest to, ekonomia tutaj, albo wydajność podatkowa. A jak tutaj klikam w ogóle pomiędzy tym, to już, to już zacina, ale to bez, bez problemu. Ciekawe, czy teraz zetnie, jak sobie tak przejadę po większości całego świata w sumie. A nie mogę tak po, po całym świecie nawet. No w sumie ta, bo nie mam tyle punktów dziedzictwa. Mogę sobie po prostu tako wybierać. Wydajność podatkowa kosztuje mniej dziedzictwa. To bym sobie to sprawdził. No, a to widać, że niezbyt dużo daje. Trochę cudu świata jeszcze mam. To też sobie to skonstruuję, ale już... Nie no, tutaj musiałbym po prostu tak sobie grindować tą całą ekonomię tutaj, żeby coś z tego osiągnąć. A tutaj już mi się nie chce tak zbytnio robić. Po prostu byłem ciekawy, jak to może wyglądać, kiedy cały świat jest tutaj podbity. I jak te badania szybko lecą.